Tu Telektroskop, Szkoła Szczepanika. Natalia?
Miłosz, jesteśmy w Tarnowskim Zakątku Łokietka,
Nasi uczniowie biorą czynny udział w uroczystościach pożegnania lata.
gdzie chcieliśmy zadać przechodniom parę pytań.
Zapraszamy.
Zapraszamy.
Izba Przemysłowo-Handlowa w Tarnowie wraz ze Szkołą imienia Szczepanika postanowiła zorganizować imprezę pod hasłem Pożegnanie lata z Królem Łokietkiem. Znajdujemy się w pięknym zakątku Króla Łokietka i wspólnie z uczniami i nauczycielami zespołu szkół imienia Szczepanika spróbujemy Państwa wprowadzić w średniowiecze. Zapraszamy do oglądania tańców. Będzie też scenka lokowania miasta w wykonaniu uczniów szkoły, ale także zapraszamy dzieci i dorosłych do udziału w konkursach.
Chciałbym pani zadać bardzo proste pytanie, kim był Łokietek?
Był królem Polski.
Co Łokietek zrobił dla Tarnowa?
Uważam, że bardzo dużo, ze względu na to, że na wniosek właściciela ówczesnego Tarnowa nadał mu prawa miejskie.
Dziękuję bardzo.
Bardzo nam miło, że Szkoła Szczepanika może uczestniczyć w tak wspaniałym przedsięwzięciu, jakim jest w ogóle pamięć o Władysławie Łokietku i to, co zrobił dla miasta Tarnowa. Szkoła Szczepanika faktycznie włącza się, staramy się aktywnie włączać. Oprócz tego, co pan Jerzy, koordynator, Jerzy Kosiba, koordynator całej imprezy, powiedział, to jeszcze zapraszamy do gry po Tarnowie. W Tarnowie będą rozstawione 3 punkty, gdzie damy, średniowieczne damy będą na Państwa czekać i Państwa zadaniem będzie odnaleźć te punkty. Tutaj stąd będzie można pobrać taką kartę specjalną.
Kim był Łokietek?
Królem?
Co pan sądzi o uroczystości pożegnania lata z Władysławem Łokietkiem?
To znaczy w ogóle?
Tak.
A dlaczego mamy żegnać lato? Ja nie lubię żegnać lata.
Ale jak już jest taka uroczystość, to czy nie warto dla Tarnowa?
Ale to uroczyście obchodzić? Pożegnanie lata?
No cóż, Kim był Łokietek?
Może powitanie jesieni?
Proste pytanie. Dla Polski.
Nie wiem.
Chciałbym panu Romanowi zadać pytanie, kim był Władysław Łokietek? Co zrobił dla Tarnowa? I drugie pytanko, co pan sądzi o uroczystościach, które się właśnie odbywają?
Bardzo dobrze. No, kiedyś Łokietek był królem. On był bardzo dla Tarnowa człowiekiem takim, no, jak można powiedzieć, no, szlachetnym, dobrym, no i on prawa Tarnowowi dał. On walczył o ten Tarnów. I po prostu było to dawno.
Wiesz, gdzie się mieści Tarnów Wielki? To chyżo rozwijająca się pewna wieś rycerska. Tam jest tak pięknie, nikt nie zaprzeczy. No i tak sobie myślę, no, zrobiłem dla króla parę rzeczy.
No mówże, kochaneczku.
No bo jakby król tą wieś miastem zrobił i tak, no, mi ją by przekazał.
Nie ma sprawy. O takim czymś myślałem właśnie dla ciebie w prezencie. A władza mi moja na to pozwala. Lecz na boską matkę zapewne zrobić będzie to ciężko.
Spokojnie, mam tu wszystko, co potrzeba, prócz podpisu króla z datą.
Któryż to mamy dzień dzisiejszy?
7 marca, rok 1330. Tarnów ostanie w prawach miejskich.
Koniec.
Chciałabym przeprowadzić wywiad z panem Jerzym Kosibą, koordynatorem Łokietkowych Świąt. Więc tak, skąd wzięła się w ogóle inicjatywa świąt Władysława Łokietka?
Witam serdecznie widzów Telektroskopu, tak? Udało się. Więc pomysł się wziął stąd, że inicjatorem zbudowania pomnika w zakątku Króla Łokietka była Izba Przemysłowo-Handlowa. Stało się to kilka lat temu i od tego czasu, no poza imprezami typu Bractwo Kurkowe, nie działo się tu właściwie nic. Więc Izba Przemysłowo-Handlowa postanowiła przypominać tarnowianom i turystom o tym, że właśnie oto król Władysław Łokietek lokował miasto, jak to się stało, kiedy, no i jakie są tego konsekwencje. I stąd w ogóle pomysł na to, żeby po pierwsze w lipcu obchodzić imieniny Króla Łokietka, a teraz jesienią, właściwie na progu jesieni, pożegnać lato też w zakątku Króla Łokietka.
A dobrze. A czy mógłby pan nam przybliżyć harmonogram właśnie dzisiejszego święta?
Praktycznie przez cały dzień, od godziny 9 do 17 będą tu trwały różnorodne imprezy, właściwie dla wszystkich. I dla dzieci przewidziane są atrakcje, bo dzieci mogą brać udział w różnych konkursach zręcznościowych, będą mogły układać takie miejskie puzzle specjalne. No, uczniowie szkoły i nauczyciele przygotowali też świetną grę miejską, gdzie poruszając się po kilku punktach wyznaczonych w mieście można zdobywać ulotki, a później zbierając komplet tych ulotek otrzymają tutaj w zakątku nagrodę. No poza tym oczywiście piękne tańce w wykonaniu uczennic zespołu szkół Szczepanika. No i przede wszystkim podstawowa rzecz, która tutaj wzbudza największe zainteresowanie, to jest inscenizacja momentu lokacji miasta przez króla Łokietka.
Dobrze, i akurat dzisiaj żegnamy lato z Łokietkiem, a kiedy powitamy je w następnym roku?
Myślę, że na pewno zrobimy imieniny króla Łokietka, a jeśli pojawi się jeszcze jakaś inna fajna data w kalendarzu, to jeśli będzie chęć ze strony szkoły i ze strony izby, no to myślę, że taką imprezę jeszcze zrobimy, bo mówię, to są dopiero początki budowania takiej małej tradycji, honorowania króla Łokietka w Tarnowie, więc te pierwsze imprezy traktujemy jako taką trochę próbę, ale myślimy, że to już wejdzie na stałe w taki zwyczaj, że kilka razy w roku tutaj w zakątku Króla Łokietka, w pięknym miejscu Tarnowa, przypominamy okres średniowiecza, biorą w tym udział uczniowie, więc ma to też taki aspekt edukacyjny. Myślę, że dla wszystkich jest to fajna sprawa.
Dobrze, to bardzo panu dziękuję za udzielenie wywiadu.
Dziękuję.